Witam ponownie. W następnym odcinku zagrajmy w co? W Doom 3, tak jest. Wspaniała gra. Dzisiaj przejdziemy się po Marsie. No i będziemy świadkami dziwnych wydarzeń. Dobra, zegareczek pokazuje nam godzinę. Przełączanie śluzy. O, i witamy na Marsie. Pogoda piękna, wiaterek taki sobie średni. Tlen 60%. Wchodzimy do śluzy. I jesteśmy na miejscu. Czemu ja używam tej latarki ciągle?
Marine, tu sierżant Kelly.
No cześć.
Musisz tu przybiec. Przeszukaj swój rejon i zmiataj do Mars City. Bez odbioru.
Dobrze. Centrum łączności. Wjeżdżamy na górę. Coś tu się zaczyna dziać. Mam nadzieję, że wam się podoba ta gierka. Klimat ma dość dobry. Ciekawe, jak mi będzie szło.
Co?
Dalej.
Nie! Proszę, musisz mi pozwolić nadać komunikat. Trzeba ich ostrzec, póki jeszcze jest czas. Nie pozwolę, ja... Nie wiesz, co widziałem. Nie możesz nawet zrozumieć, ani objąć. Diabeł naprawdę istnieje. Wiem. Zbudowałem mu klatkę.
Mam tu dziwne odczyty. Niedobrze.
Mój Boże!
Nie utrzymamy tych poziomów. Zamykam!
Boże, pomóż nam!
O mój Boże! Co się dzieje? Ciemno coś. O, szajs. No i w zasadzie taki jest klimat tej gry. I mamy zombiego. I właśnie jak chodzą, to się tak kiwają na boki. Ciężko ich trafić. Aż ty. Ło.
Do wszystkich jednostek, tu sierżant Kelly. Atakują nas nieznane nieprzyjacielskie wojska.
Dobra, muszę sobie zmienić ten klawisz na kucanie w końcu.
Wycofajcie się do sztabu Marines w celu przegrupowania.
Najlepsze, najbardziej klimatyczne są te...
Powtarzam, wycofajcie się do sztabu Marines i czekajcie na dalsze rozkazy.
No, to kiepsko wygląda.
Aha. Tędy sobie nie przejdziemy chyba. Chociaż o. Po co tędy, jak możemy tędy? No tak. Najlepiej będzie chyba to oglądać w nocy. Tak, tuż przed snem. A kurczę, blaszka. Widzicie? Trwożą się. Apteczka. Także gra jest, powiedzmy, że klasyczna. Szukamy kluczy, apteczek i amunicji.
Dowódcy oddziału, podajcie raporty sytuacyjne.
Tak z grubsza.
Odbiór. Sztab, tu drużyna Bravo. Jeden Marine zginął, dwóch jest rannych. Sztab, tu drużyna ogniowa numer 4. Przygwoździli nas w laboratoriach Alfa. Sztab, tu drużyna ogniowa numer 2.
Ło.
W podziemiach nie działają główne systemy zasilania. Jedynie systemy zapasowe i podtrzymywanie życia. Duże straty wśród cywili, straszny bałagan.
Można latarką lać.
Halo, sztab! Próbujemy zabezpieczyć teren!
Kurczę blade. Może tak to wygląda. Klimat jest, powiem szczerze, przyzwoity. Zwłaszcza, że jest wszędzie ciemno. A jak to w FPS-ach bywa? Dużo jest... Dużo jest strzelania. I samo strzelanie też jest dość przyjemne. Fajnie się strzela po prostu. Dobra, czy ja to mogę wejść? Halo, dobra, dzięki. Jest jeden taki problem, że o pięści to może nie. Że fajnie byłoby trzymać i latarkę, i strzelać jednocześnie, ale niestety... Dobry cios, dobry cios. Niektórzy...
Wszystkie jednostki tu sztab. Udajcie się bezpośrednio do sztabu Marines i czekajcie na dalsze rozkazy.
Au. Ty. Nie, dobra rączka. Co? Aż ty. No właśnie, to jest to, o czym mówiłem. Fajnie jest mieć i latarkę, i pistolet jednocześnie, niestety. Wow. Nie wiem, czy jest taka możliwość. Pokaż się. Ha, nie trafiłeś mnie. Chyba już. Chyba już.
Naboje do pisztolca. Tak, to lubię. Masz latarką w łeb, nie wstawaj. Au! O, nowy PDA. Powiem wam szczerze, że gdyby nie PDA, to w ogóle by nie było wiadomo, o co tu chodzi. Dobra. Tego jeszcze że chyba nie słuchaliśmy, co?
Witam. Mówi Grant Baston, kierownik służb środowiskowych. Jest 19 października. Dotarła do mnie niepokojąca liczba raportów o jakichś niewyjaśnionych rzeczach. Przebywanie na innej planecie i praca pod ziemią zawsze są odrobinę straszne, więc czasami otrzymujemy raporty o różnych rzeczach. Martwi mnie to, że liczba tych raportów znacznie wzrosła.
Co to było?
Ludzie są naprawdę przestraszeni. Plotki, które słyszymy o eksperymentach w kompleksie Delta, nie ułatwiają sprawy. Wahania zasilania też nie. Wszystkich przerażają wciąż migoczące światła i kilkuminutowe zaniki zasilania. Robię co mogę, by utrzymać ludzi w ryzach, ale wciąż brakuje mi pracowników. Codziennie ktoś idzie na chorobowe. Na bieżąco informuję mojego zwierzchnika o sytuacji. Będę także przesyłał raporty w miarę ich napływania.
Nie wiem, o co chodzi tutaj. Tu zamknięte. O kurde, już nie.
Boże, proszę! Proszę! Nie!
Masz. Oto kara. Dobra, może latarką, szkoda amunicji. No tak, latarka. Ło, myślałem, że to coś strasznego. W ogóle za chwilę powinien pojawić się nasz jakiś nowy przeciwnik. O, super! Tak, to jest to, co Doom lubi robić. Czyli daje na przynętę jakieś fajne fanty, a następnie wypuszcza na nas nieprzyjemniaczków. Ale mamy przynajmniej shotgun. Dobra, na razie i tak będziemy z tego strzelać, bo do shotguna mamy mało amunicji. Dobra, mam tutaj troszeczkę takie odruchy jak... Jak w Tifie. Czyli wolałbym po cichaczu przejść, niż się ładować od razu w ogień walki. O, tak. Niestety w tej grze nie ma czegoś takiego jak przejście czegoś po cichaczu.
Masz. Au. Cholera. Dawaj naboje. Podejrzewam, że do shotguna, tak. Co? Gdzieś tam wlazł. A, pięknie mózg wyskoczył. Gierka jest dość brutalna. Powinienem napisać, że powyżej 18 lat. Ops. Dzień dobry. I mamy, proszę Państwa. Na szczęście jeden dobry strzał z shotguna załatwia sprawę. To są tak zwane impy. Ale ja im nadałem... Ups, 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 ups. Impy rzucają właśnie kulkami ogniowymi, dlatego nazwałem ich ogniomistrzami. Każdy imp to ogniomistrz. Jakkolwiek brzmi to irracjonalnie. No i oczywiście tam za szafą musi coś być. I jak weźmiemy te apteczki, to to coś stamtąd na pewno wylezie. Ja to po prostu wiem. No właśnie. O nie. Imp jednocześnie. Póki co idzie nie najgorzej. No gram na nie najtrudniejszym poziomie. No tej skrzynki nie otworzymy na razie. Kurczę, jak ja nie lubię ciemności. O, jesteśmy tutaj teraz. No, przydałoby się przeładować. Przeładowanie zawsze jest dobrym pomysłem. Zdrówko, jak w Half-Life'ie trochę. Tak, sytuacja już dawno wymknęła się spod kontroli. Proszę Państwa. O, że shit! O kurde, blaszka. Ten mnie przestraszył. Serio. Nie, naprawdę, ta gra ma klimat jednak. Co? Cholera. A ja tutaj byłem, tak? Tam była ta rączka. O, au. Masz.
To. Ogniomistrz. Oczywiście potworów będzie tu więcej niż tylko zombie i ogniomistrze. A! Kurde. Oczywiście od ogniomistrzów gorsi są zombie z karabinami i tak dalej. Tak, trwoga to do Boga. Teraz wszyscy Jezu Chryste nagle.
Do wszystkich jednostek, tu sierżant Kelly. Nie wiemy, z czym walczymy. Powtarzam, nie zidentyfikowano nieprzyjaciela, ale to wredne skurwiele.
Ups.
Jeśli nie macie czystej drogi do sztabu, zbierzcie amunicję, umocnijcie pozycję i odpierajcie ich ataki.
Łatwo powiedzieć. Nie. Nie. Nawet pod schodami siedzą. Czas leci szybko z tymi przyjaciółmi. A, widziałem cię. Chociaż kiepsko, ale jednak. Au. Dobra. Troszkę zebrałem. Ups. Nie, jeszcze dostałem od jakiejś kurde blachy spadającej. Dobra, wolę jednak mieć karabin.
Sztab, tu drużyna Bravo. Straciliśmy jednego człowieka, mamy wielu rannych. Jesteśmy w drodze powrotnej, niech lekarze będą w pogotowiu. Sztab, tu drużyna ogniowa numer 2. Szyna kolejki jednotorowej została zniszczona. Nie mamy bezpiecznego transportu do bazy. Odbiór. Zrozumiałem. Drużyna ogniowa numer 2, wycofajcie się na najbliższy posterunek i załóżcie tam punkt dowodzenia. Bez odbioru.
Super. Średnio dobrze, ale mamy apteczkę. Tak, wyżarliśmy apteczkę do końca. Pancerz. I byśmy sobie jeszcze to wzięli. Co? Ciekawe, czy teraz tu będzie można wejść. Dobra, wiecie co? Czas leci bardzo szybko przy tej grze. Ja to sobie jednak... To kucanie, gdzie to jest? Kucnięcie, tak. Kucnięcie zrobimy sobie kontrolem. Jakbyśmy chcieli na kucaka kubkę zrobić na przykład, to kontrolem wtedy. Kontrolem. Zastosuj zmiany. No i dobra, proszę Państwa, zapiszę sobie tutaj jeszcze raz. Będzie to LP2. Mam nadzieję, że się podoba.
I jednocześnie zapraszam do następnego odcinka. Opinie w komentarzach proszę jak najbardziej. No myślę, że to będzie dosyć emocjonująca rozgrywka, zwłaszcza na początku. Tak, zapowiada się przyjemnie. Dobra, dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Pozdrawiam, miłego dnia albo nocy. <laughs> Cześć.